Zapraszam Cię do świata numerologicznej trójki. Trójki to dusze towarzystwa, otwarte, czarujące, lubiące luksus osoby. W tarocie oznaczone jako cesarzowa, czyli symbol obfitości, radości, piękna i dobrobytu. Ciekawość świata i otwartość prowadzi do kontaktów międzyludzkich. Lubią rozmawiać i żyć dostatnie. Trójki zazwyczaj mają dobry nastrój. Czasami przez swoją otwartość mogą powiedzieć zbyt dużo, przez co nieświadomie mogą kogoś zranić. Wybuchają, a za chwilę uśmiechają się szeroko. W pracy trójki lubią ruch, lubią jak coś się dzieje. Nie będą dobrze się czuć w samotnych stanowiskach czy w pracy monotonnej. Są doskonałymi mówcami, mediatorami, więc dogadują się z kierownictwem, jak i z klientami. Może się zdarzyć, że trójki często porzucają miejsce pracy czy projekty, jeśli widzą coś o wiele bardziej ciekawszego. Trójki są charyzmatyczne, więc również w uczuciach są duszą towarzystwa. Przyciągają płeć przeciwną, ale jeśli ona nie utrzyma tego, to trójki szybko się znudzą. W związkach są oddane i lojalne, jednak mogą mieć skłonność do poświęcania się pracy. Trójki mają duszę artysty. Świetnie sprawdzają się jako prezenterzy medialni, aktorzy czy komicy. Sławne trójki: Kartezjusz, Salvador Dali, Karol Dickens i Victor Hugo. Pamiętajmy, iż numerologia to tylko składowa całej Twojej charakterystyki. Jest to jedynie wskazówka do dalszych poszukiwań siebie. Jesteś trójką? Podziel się w komentarzu swoimi spostrzeżeniami. Do zobaczenia już całkiem niebawem.